Elon Musk rządzi w Białym Domu. Za nami 61. Monachijska Konferencja Bezpieczeństwa, podczas której administracja Trumpa wygłosiła swoje stanowisko wobec wsparcia Europy. Za nami także debata z udziałem przedstawicieli czołowych niemieckich partii, w której dyskutowali oni w kwestiach migracji, polityki wewnętrznej, gospodarki oraz relacji międzynarodowych. Dzień dobry, oglądacie kanał o Zachodzie. Witam w dzisiejszym odcinku Echa Zachodu. Zaczynamy od Stanów Zjednoczonych. Elon Musk tłumaczył się na konferencji prasowej w gabinecie owalnym w towarzystwie Donalda Trumpa z działań swojego departamentu. Musk przede wszystkim bronił niedawnych masowych zwolnień pracowników administracji, twierdząc, że ograniczenie biurokracji jest konieczne. Należy zwrócić uwagę na to, że administracja Trumpa zwolniła około 300 pracowników nadzorujących arsenał jądrowy USA i chciała ich przywrócić do pracy, jednakże mają problem z nawiązaniem z nimi kontaktu. Oprócz tego Elon Musk spotkał się z premierem Indii w Białym Domu. Te spotkanie wyglądało raczej jak spotkanie dwóch głów państw. Trump sam został zapytany o to spotkanie, czy Elon Musk był tam jako CEO swoich firm, czy raczej jako przedstawiciel amerykańskiej administracji. Na to pytanie Trump odpowiedział, że nie wie, ponieważ zakłada, że Elon Musk spotyka się z premierem Indii, ponieważ chce robić interesy w Indiach. Oprócz tego Trump nazwał Elona Muska jednym z najbogatszych miliarderów na świecie i wiadomo jest, że Musk jest jednym z największych federalnych kontrahentów rządu. A teraz ma on uprawnienia do tego, aby spotykać się z przywódcami państw w Białym Domu, aby omawiać własne interesy. Donald Trump umieścił oprawioną w złotą ramę kopię swojej słynnej fotografii policyjnej z 2023 roku w korytarzu tuż obok gabinetu owalnego. Zdjęcie te, wykonane podczas jego aresztowania w więzieniu, zostało uwiecznione na okładce New York Post i teraz zdobi ścianę Białego Domu. Biały Dom wykluczył dziennikarzy Associated Press z obsługi wydarzeń w gabinecie owalnym, Air Force One i innych miejscach z powodu używania przez agencję terminu Zatoka Meksykańska zamiast Zatoka Amerykańska, zgodnie z nową nomenklaturą wprowadzoną przez administrację Trumpa. Zastępca personelu Białego Domu stwierdził, że Associated Press w dalszym ciągu ignoruje prawowitą zmianę nazwy geograficznej Zatoki Amerykańskiej, co uznał za działanie wywołujące podziały i dezinformację. Decyzja ta oczywiście spotkała się z krytyką ze strony Stowarzyszenia Korespondentów Białego Domu, które nazwało ją skandaliczną i głęboko rozczarowującą eskalacją. Associated Press miało pierwszeństwo w chociażby zadawaniu pytań w trakcie konferencji prasowych w Białym Domu. Donald Trump oświadczył, że ten, kto ratuje swój kraj, nie łamie żadnego prawa. Te stwierdzenie napisane na portalu X, dawniej Twitter, wywołuje kontrowersje i obawy, jeżeli chodzi o poczucie bezkarności oraz subiektywne usprawiedliwienie działań w imieniu ratowania kraju. Przypomina to chociażby słowa byłego prezydenta Richarda Nixona, który stwierdził kiedyś, że jeśli prezydent coś robi, to znaczy, że nie jest to nielegalne. Przechodzimy do Europy.
W Niemczech w Monachium odbyła się 61. edycja Monachijskiej Konferencji Bezpieczeństwa, która jest uznawana za forum dyskusji na temat globalnej polityki bezpieczeństwa. Tegoroczna edycja była szczególnie istotna ze względu na udział nowej administracji USA pod przewodnictwem prezydenta Donalda Trumpa. W trakcie konferencji swoje wystąpienie miał J.D. Vance, który uderzył w europejskie demokracje, twierdząc, że największym zagrożeniem dla kontynentu nie są już ani Rosja, ani Chiny, lecz zagrożenie od wewnątrz. Vance skupił się na oskarżeniach wobec rządów Unii Europejskiej i Wielkiej Brytanii, zarzucając im odejście od fundamentalnych wartości oraz ignorowanie obywateli w sprawach migracji i wolności słowa. Oprócz tego sam Vance spotkał się z liderką AfD Alice Weidel, co zmusiło kanclerza Olafa Scholza do komentarza, w którym skrytykował działania J.D. Vance'a, podkreślając, że Niemcy nie zaakceptują ingerencji w swoje procesy demokratyczne. W międzyczasie administracja Donalda Trumpa zaproponowała Ukrainie pomoc wojskową w zamian za przekazanie jej 50% swoich zasobów metali ziem rzadkich. Strona ukraińska odrzuciła tę propozycję. Niemiecki minister obrony Boris Pistorius stanowczo zareagował na przemówienie wiceprezydenta. W wywiadzie dla stacji ARD Pistorius podkreślił, że nie mógł pozostawić bez odpowiedzi wypowiedź Vance'a dotyczącą demokracji w Europie i Niemczech, które określił jako rażąco nieprawdziwe. Zaznaczył również, że przemówienie Vance'a było szczególnie nie na miejscu, ponieważ koncentrowało się na krytyce europejskich demokracji zamiast poruszać kluczowe kwestie związane z bezpieczeństwem. W odpowiedzi na przedstawienie stanowiska amerykańskiej administracji prezydent Francji Emmanuel Macron zwołał nadzwyczajny szczyt europejskich przywódców w Paryżu. Celem spotkania jest omówienie aktualnej sytuacji międzynarodowej oraz strategii wobec działań administracji prezydenta USA Donalda Trumpa. Informację tę przekazał minister spraw zagranicznych Polski Radosław Sikorski podczas samej konferencji. W spotkaniu mają uczestniczyć przywódcy państw takich jak Niemcy, Wielka Brytania, Polska, Włochy, Hiszpania oraz Dania. W niedzielę na antenie RTL News odbyła się debata z udziałem czołowych niemieckich polityków, którzy zmierzyli się w dyskusji na temat migracji, polityki wewnętrznej, gospodarki oraz stosunków międzynarodowych. W debacie wzięli udział kanclerz Olaf Scholz z SPD, lider opozycyjnej CDU Friedrich Merz, współprzewodniczący Zielonych Robert Habeck oraz liderka AfD Alice Weidel. Jednym z kluczowych tematów była kwestia migracji, szczególnie w kontekście serii ataków, do których doszło w Niemczech w ostatnim roku. Kanclerz Scholz podkreślił, że nielegalna migracja spadła o 17%, zapowiadając dalsze działania w porozumieniu z państwami sąsiednimi. Friedrich Merz skrytykował jednak rząd, wskazując, że każdego dnia do Niemiec przybywa tylu nowych migrantów, ilu jest deportowanych w ciągu 4 dni. Zasugerował dialog z talibami, aby ułatwić deportację obywateli Afganistanu, co spotkało się z krytyką Habecka i Scholza. Alice Weidel nazwała migrację nielegalną i obiecała, że AfD zabezpieczy granice oraz przywróci porządek i prawo w Niemczech. W kontekście potencjalnej koalicji CDU z AfD Merz stanowczo wykluczył taką możliwość. Scholz przypomniał o historycznej tradycji Niemiec unikania współpracy z radykalną prawicą.
Merz podkreślił, że w potencjalnym gabinecie AfD znalazłby się Björn Höcke, polityk uznany przez niemieckie sądy za faszystę. W kwestii polityki obronnej Weidel opowiedziała się za neutralnością Niemiec i skrytykowała pomysł dostarczenia Ukrainie rakiet. Merz sprzeciwił się jej stanowisku, podkreślając, że Niemcy stoją po stronie Ukrainy. Merz skrytykował nadmierną biurokrację i zamknięcie elektrowni jądrowych. Weidel poparła energetykę jądrową oraz węgiel i gaz, oskarżając Zielonych o niszczenie źródeł energetyki Niemiec. Habeck za to wskazał, że kryzys gospodarczy wynika z utraty taniego gazu z Rosji i spadku eksportu, za co obwinił Putina oraz nowe cła USA. Scholz za to bronił działań swojego rządu, twierdząc, że szczyt inflacji już minął. To wszystko w tym tygodniu. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do wsparcia kanału poprzez subskrypcję i obserwowanie nas w mediach społecznościowych. Do usłyszenia za tydzień.